Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj jest pierwszy dzień, pierwszy z 365 dni, w których będziemy pracowali nad aktywowaniem Twojego angielskiego, nad tym, żebyś mówił, żebyś mówiła coraz bardziej odważnie, coraz naturalniej i coraz swobodniej. Pierwszy dzień jest bardzo ważny. Chcę zachęcić Cię do tego w tym dniu, abyś zaczęła myśleć o angielskim jako o swojej firmie. Jako o swojej takim firmie, biznesie, takim dziecku, takiej perełce, którą Ty się w pełni opiekujesz i za którą bierzesz także pełną odpowiedzialność. I spójrz, jak zaczynasz myśleć o angielskim w taki sposób, że jest to Twój biznes, że jest to Twoja firma, to dzieje się pewna zmiana w naszych głowach. Dzieje się taka zmiana, że okej, to ja już nie mogę zacząć po prostu od tego, że wyciągnę podręcznik i będę znowu coś tam analizować, coś tam czytać. Nie mogę po prostu pójść na zajęcia i znowu odsiedzieć albo nawet aktywnie uczestniczyć. Muszę pomyśleć nieco szerzej, muszę pomyśleć nad tym, okej, gdzie ten angielski ma mnie doprowadzić, tak? Tak robimy, jak tworzymy jakiś projekt, jakąś firmę. Gdzie ma mnie doprowadzić? Jakie działania muszę podjąć, żeby tam dojść? Jaką wartość chcę wprowadzić w życie innych, a także w swoje życie? Jakie zasoby mam obecnie? Czyli musisz zupełnie inaczej podejść do całego procesu planowania. Musisz pomyśleć, jaką masz strategię, którą następnie wprowadzisz w życie. Więc po pierwsze zaczynasz myśleć długofalowo, tak? Patrzysz na perspektywę na przykład 3 lat. Gdzie w przeciągu tych 3 lat moja firma ma mnie doprowadzić? I tak samo jest z angielskim. Co w moim życiu ma się zmienić w przeciągu tych 3 lat dzięki angielskiemu? Więc spójrz, zacznij myśleć o angielskim nie jako kolejnej rzeczy do zrobienia, ale o jako takim Twoim własnym, pięknym projekcie, które ma wprowadzić wartość w Twoje życie, być może też w życie innych ludzi. Jak to by mogło wyglądać w praktyce? Na przykład, jeżeli prowadzisz swoją firmę, to może w przeciągu tych 3-5 lat zbudujesz taki segment klienta, który będzie właśnie obcojęzyczny i dzięki temu rozwiniesz się Ty, rozwinie się Twój angielski i rozwinie się też Twoja firma. Jeżeli pracujesz gdzieś w korporacji, pomyśl, jak angielski mógłby też rozszerzyć Twoje pole działania. Być może mogłabyś pracować konkretnie w jakimś takim dziale, czy zajmować się takimi rzeczami, które naprawdę Cię fascynują. I to byłoby możliwe dzięki angielskiemu.
Więc spójrz szerzej, spójrz na ten cały obrazek, zbuduj swoją strategię i myśl o sobie jako o prezesie, jako o szefie, jako o szefowej swojego własnego angielskiego, za który Ty bierzesz pełną odpowiedzialność, za który Ty odpowiadasz i z którego Ty czerpiesz też korzyści. Ok? Przystąpimy do działania? Mam nadzieję, że tak. Więc spisz sobie na kartce, jakie kluczowe działania muszę podjąć, żeby dojść tam, gdzie chcę. Jaka jest moja wizja? Jaką wartość ten angielski wprowadzi do mojego życia? Ok? Z tym Cię zostawiam. Dzięki za dzień pierwszy i zachęcam Cię, jeżeli ten film Ci się podobał, zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału i do polajkowania. Wtedy będziemy w kontakcie. Dziękuję Ci za Twoją uwagę i za Twój czas. Do zobaczenia. Cześć.